Cześć, z tej strony Darek z Elevate. Dzisiaj zajmiemy się takimi zagadnieniami jak zrobienie bridge'a z sieci B S C na sieć Secret Network. Zrobimy sobie swapa na jeden z tokenów. Dodamy tokeny do pary puli płynności. Sprawdzimy, gdzie są najwyższe oprocentowania w takim razie, żeby zarabiać jak najwięcej. I omówimy sobie wstępnie interfejs. Dobra, więc zacznijmy od tego, że mamy sobie portfel MetaMaska i na tym portfelu mamy jakieś tam tokeny B N B. Jest on oczywiście na sieci B S C i chcemy zrobić, przenieść te tokeny B N B na sieć Secret Network. Wchodzimy sobie w takim razie na stronkę bridge kropka S C R T kropka network i od razu widzimy okno główne, w którym pojawia nam się możliwość wyboru sieci Ethereum E R C dwadzieścia bądź B S C. Możemy sobie zrobić w tym momencie bridge'a, czyli przenieść tokeny B N B na sieci Binance Smart Chain na te same odpowiednik tych samych tokenów na sieci Secret, czyli Secret B N B. Zróbmy sobie na tą chwilę, e, to, co mamy na tym portfelu, przenieśmy na, em, sieć Secret. Dodajmy sobie adres, na jaki chcemy, żeby te tokeny nam się przeniosły. Aha, jeszcze pokażę Wam, jakie tokeny można wybrać, jeśli chodzi o sieć B S C. Mamy tutaj B N B, B U S D, E T H po sieci B S C, czyli wszystkie możliwe tokeny, które tutaj są, są wyszczególnione, żeby można było je zbridge'ować na sieć Secret. Dodajmy sobie, tutaj wpisujemy adres, na jaki chcemy, żeby te tokeny nam się przeniosły. Należy wejść na portfel Keplr, skopiować sobie ten adres tutaj. Skopiowaliśmy, mamy ten adres, klikamy w ten oto przycisk. Aha, zapomniałem Wam powiedzieć, przepraszam. Tu na samej górze, zanim cokolwiek zrobimy, musimy się połączyć z dwoma portfelami, portfelem Keplr i portfelem, portfelem MetaMask. Więc łączymy się w tym przypadku z portfelem, e, Keplr. Jeszcze sprawdźmy, czy to jest ten portfel. Tak. Em, łączymy się z, e, MetaMaskiem.
Jesteśmy połączeni, jak widać. I teraz możemy sobie bridge'ować te tokeny, które chcieliśmy. Skopiujmy jeszcze raz adres. No i dobra, i robimy bridge'a. Mamy potwierdzenie całej transakcji. Kwota, jaka zostanie przeniesiona z B N B po sieci Secret, po sieci Binance Smart Chain do sieci Secret. Jest to, to sam, tak, taki samy, taki sam odpowiednik, jeden do jednego. Mamy adres dla potwierdzenia, z którego, do którego wysyłamy, z którego wysyłamy, bridge'ujemy kwotę transakcji, no i nasze fee na Binance Smart Chain. Jest to dwanaście centów, więc są to naprawdę opłaty marginalne. Potwierdzamy. Potwierdzamy również na MetaMasku i czekamy. Możemy śledzić transakcję. Potrzebujemy, jak widzimy tutaj jest napisane, że potrzebujemy sześć transakcji na portfelu Keplr, żeby bridge został sfinalizowany. Dobra, jak widzimy, transakcja przeszła. Wychodzimy sobie z tego okna i sprawdźmy w takim razie nasz portfel Keplr. Co tam się zadziało? Patrzymy i nie ma nic. A czemu tak jest? Jest to właśnie spowodowane tym, że na tym portfelu nie mamy jeszcze dodanych tokenów, tak jak na MetaMasku. Czyli musimy znaleźć sobie ten asset, który właśnie transferowaliśmy. Jest to B N B i musimy znaleźć odpowiednik na sieci Secret. Mając ten adres, który znajduje się w tym miejscu, kopiujemy go, przechodzimy na nasz portfel Keplr, wchodzimy do zakładki Add Token, wklejamy ten adres i od razu pokazuje nam się nazwa tego tokena, symbol i ile miejsc po przecinku on zawiera. Dodajemy, no i musimy potwierdzić dodanie tokena.
Tokeny, jak widzicie, nam się tu pojawiły. Mamy zero przecinek zero zero jeden S B N B. Dobra, dla, dla lepszego obrazu pozwoliłem sobie dodać jeszcze dodatkowe tokeny S B N B, więc zrobiła nam się trochę większa kwota. I w tym momencie spróbujmy zrobić swapa z tokenów S B N B na tokeny S S Secret. Musimy przejść tutaj do najwyższej tutaj zakładki, znaleźć swap. Pojawia nam się takie oto okno. Łączymy się z naszym portfelem. Mamy pokazane naszą wartość Secrets. No i dobra. I z tego miejsca tutaj wybieramy nasze tokeny S B N B, które chcemy zamienić na tokeny, na tokeny Secret. Pokazuje nam się balans. Mamy nasz, nasz, nasz balans i zamieniamy na tokeny S S Secret. Dobra, teraz czemu tak robimy? Robimy swapa dlatego, żebyśmy mogli potem dodać tokeny S S Secret do pary puli, do puli płynności. Zamienimy połowę S B N B na S S Secret, na S Secret, a drugą połowę zamienimy na tokeny SeFi. Dobra, więc zrobimy zero przecinek jeden na tokeny S S Secret. Dobra, mamy pokazane, że zeswapowaliśmy, zamieniliśmy tokeny po części z S B N B na S Secret i teraz chcemy zamienić drugą część na tokeny SeFi. Czyli w tym momencie robimy już sobie max, bo nie potrzebujemy. Widzimy, w jaki sposób ta transakcja będzie miała miejsce. Najpierw zostanie ona zeswapowana do, przez puli płynności do tokenów S Secret i potem kolejna transakcja wewnętrzna będzie do tokenów SeFi. Robimy swap.
Kolejne potwierdzenie. Robimy approve. Pamiętajcie o tym, że musicie mieć tokeny Secret w jakimś mniejszym stopniu. Nie są to duże kwoty, jak widzicie, to są kilkanaście centów, kilkadziesiąt centów. Natomiast musi zawsze coś być na portfelu, żeby zaakceptować transakcję. Nawet dodanie tokena, nawet dodanie tokena musi, wymaga, wymaga posiadania jakiejś części Secret. I mam informację o tym, że zeswapowaliśmy sobie S B N B na CeFi. W takim razie zobaczmy, czy te tokeny nam się znowu pojawiły na portfelu. Nie mamy. Jak widzicie, wartość S B N B wynosi zero, więc w tym momencie musimy zrobić to, co zrobiliśmy do tej pory, czyli kopiujemy sobie adres tokena S-Secret, wchodzimy na portfel, dodajemy token, pojawia nam się cały opis, potwierdzamy, płacimy, czyli tak jak mówiłem, w tym momencie to jest zero przecinek zero trzydzieści, zero przecinek zero cztery Secret, czyli taka kwota jest potrzebna na tą chwilę. Robimy approve i token nam się pojawił w tym miejscu. To samo zróbmy z kolejnym tokenem, czyli z tokenem CeFi. Dodajemy token, wklepujemy go tutaj, submit, płacimy standardowo. No i dobra, mamy pokazane nasze sekrety, nasze CeFi. To jest nasz balans w portfelu. Ale co teraz chcemy zrobić? Chcemy zobaczyć, co najlepiej nam będzie, jak najlepiej będzie nam zarabiać, gdzie będzie najwyższe oprocentowanie. Widzimy, że samo CeFi na stakingu wynosi pięćdziesiąt jeden procent w skali roku, a to, co my w tym momencie chcemy osiągnąć, chcemy włożyć nasze tokeny do puli płynności w parze Secret S-Secret do CeFi. siedemdziesiąt dwa procent w skali roku. No dobra, więc zróbmy to. Wchodzimy w pool, robimy provide Widzimy balans, jaki mamy tokenów S-Secret. Wybieramy drugi token, który chcemy wprowadzić do pary puli płynności. Stworzy się wtedy jeden token z tych dwóch, więc musimy wybrać dwa, żeby utworzyć jeden w puli płynności. No i wybieramy sobie max, max tokenów S-Secret. Dzięki temu o tej samej wartości pojawi nam się, jak klikniemy max, pojawi nam się maksymalnie ta, ta sama wartość w tokenach SeFi, jaka jest potrzebna do utworzenia tego tokena w parze puli płynności. Jeśli kliknęlibyśmy w drugą stronę, czyli tutaj max, czyli mamy siedemset osiemdziesiąt sześć maksymalnie tokenów SeFi, które chcemy włożyć do puli pary płynności, potrzebujemy dwadzieścia siedem tokenów Secret, S-Secret. Natomiast nie do końca dobrze podzieliliśmy S B N B na połowę, jak pamiętacie, dlatego mamy niewiele poniżej nasz balans, co powoduje to, że już nie jest porówno. Dlatego lepiej sobie wziąć to, co wymaga mniejszego, czyli mamy S-Secret Max i tu się mieścimy w przedziale SeFi. Dobra, to robimy to samo, robimy Approve na SeFi, robimy to samo Approve na Secret i teraz możemy dodać nasze tokeny. No i dobra, mamy transakcję zaakceptowaną. Widzimy, co tu się dzieje. Wchodzimy, wyszukujemy naszą parę i zobaczmy, jaki mamy balans. Jaki mamy balans w parze, w puli płynności, którą dodaliśmy. Wszędzie congratulations, wspaniale, bardzo mnie to cieszy.
Dobra, widzicie to? Mamy sto trzydzieści jeden. Dodaliśmy właśnie ten token. sto trzydzieści jeden Swap L P. Zobaczmy sobie właśnie balans. I mamy całą informację o tym, że mamy łącznie sto trzydzieści jeden takich tokenów. Jak porównamy sobie z portfelem, widzimy, że jest to samo. Wcześniej zrobiliśmy approve, token nam się dodał, mamy to na portfelu. Widzimy, jak, jaki jest podział na tokeny S E F I i S Secret i nasz udział w poolu. Jest na tą chwilę marginalny. No ale dobra. I teraz chcemy wypłacić te tokeny. Czyli już trzymaliśmy, nie jesteśmy już, nie chcemy już dłużej trzymać, więc w tym miejscu wypłać, withdraw, musimy zrobić to samo. Czyli robimy sobie, jeśli chcemy wyciągnąć max tokenów, czyli wszystkie tokeny z tej puli płynności, robimy max, robimy wypłać. Oczywiście potwierdzamy transakcję, płacąc za to przy okazji. Dobra, i mamy potwierdzenie, że nasze, nasza para, nasza para z puli płynności została wypłacona. Jak widzimy, wszystko wróciło do, na swoje miejsce. Mam znów balans dwadzieścia sześć, siedemset osiemdziesiąt sześć S E F I. Na portfelu wiadomo to samo. Poczekajmy, aż się odświeży. Tak jest. Wszystko się zgadza. I tyle. Dobra, więc jeśli teraz chcemy znowu zeswapować, zamienić te tokeny na jeszcze jakieś inne tokeny, wiemy, nauczyliśmy się, jak zrobić to już w poprzednim, w poprzednim ruchu, więc teraz już jest dowolność. To od Was zależy, gdzie chcecie ulokować swoje środki. Dobra, to by było na tyle. Dzięki wielkie jeszcze raz i do następnego.